Ech, znowu wy. Mam nadzieję, że wróciliście posprzątać bałagan, który narobiliście.
Już go nie ma.
Oprócz tego zniszczyliśmy też Asgard i położyliśmy kres rządom Odyna, ale nie ma za co.
Odyn nie żyje.
Tak powiadają. Dlatego patrzysz teraz na całkowitego abstynenta. Krasnolud, który przed tobą stoi, jest trzeźwy jak niemowlę.
Nadal pijesz.
To kozie mleko.
Jest brunatne.
To była brzydka koza. Słuchaj, rzecz w tym, że to się naprawdę stało. Kiedy ktoś przez pół życia przygniata ci gębę buciorem, tracisz nadzieję, że odzyskasz czucie w policzkach. Nikt z nas nie sądził, że Odyn zniknie, a jednak zniknął. A ty pomogłeś. Czegoś takiego się raczej nie zapomina.
Dziękuję.
Ta, wiesz. I vice versa.
Przyglądasz mi się.
Trudno ci się nie przyglądać. Gdyby krasnoludy były tak silne, Odyn nie osiągnąłby tu tego wszystkiego.
Źródłem mojej siły wcale nie jest ciało.
Ta, jasne.
Durlinie.
To tobie zawdzięczamy świeżość powietrza wpadającego nam do nosów?
Wyłączyliśmy platformy.
Trudno zaprzeczyć. Przyjmijmy, że dokonaliście tego zgodnie z zasadami 97-częściowego podręcznika BHP opracowanego z myślą o funkcjonowaniu, naprawie i dezaktywacji wspomnianego sprzętu.
Jak sobie chcesz.
Tak czy siak, dzięki. Doceniam to.